I jak tam? Odpoczęliście? Zgodnie z naszymi przewidywaniami rok dwa tysiące dwudziesty trzeci zaczął się dość niemrawo. Emocje co prawda były, ale nie zawsze takie, jakbyśmy tego chcieli. Można więc było wykorzystać ten czas, by nadrobić growe zaległości i nieco podładować baterię. No ale teraz z tym koniec. Luty przyniesie bowiem naprawdę mocne orzeźwienie w świecie elektronicznej rozrywki. Dość powiedzieć, że tym razem niełatwo będzie trzymać portfel na wodzy, bo takiego nagromadzenia hitów i to tych potencjalnie największego kalibru od dawna nie było. Zresztą to już chyba wiecie, bo co najmniej jeden głośny tytuł spośród nadchodzących premier gier zapewne zagościł na niejednej z waszych list zakupowych. Preordery mówią tu same za siebie. Mówiąc szczerze, to sami mielibyśmy sporą zagwozdkę, czy tym razem nie obdarzyć którejś ze zbliżających się produkcji kredytem zaufania. Oj, dobrze ten luty wygląda, naprawdę dobrze. Nie będę was jednak trzymał w niepewności, rozsiądźcie się więc wygodnie w fotelach, gorąca herbatka w dłonie i zaczynamy nasz comiesięczny przegląd najciekawszych premier gier. Oto w co będziemy grać w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. No i proszę, całkiem nieźle się ten miesiąc zaczyna, nie uważacie? Sporo osób czekało na tę klimatyczną kontynuację przygodowego Deliver Us The Moon sprzed niemal czterech lat. Tym razem zamiast Księżyca akcja gry przeniesie nas na Marsa, gdzie, podobnie jak poprzednio, będziemy musieli zmierzyć się z szeregiem najróżniejszych wyzwań, od tych zręcznościowych po zagadki logiczne i środowiskowe. I choć Mass Effecta z tego raczej nie będzie, to jednak sądząc po naprawdę entuzjastycznym przyjęciu poprzedniczki, o jakość tego tytułu chyba nie musimy się obawiać. Ot, solidna pozycja dla miłośników przygody, eksploracji, łamigłówek i kosmicznych klimatów.
Have you ever seen anything like this? It's incredible.
I need to know that when we get there, you'll make the right decisions.
Seria SpellForce kojarzyła się dotąd z dość specyficznym miksem strategii czasu rzeczywistego i R P G. W tym przypadku będzie jednak trochę inaczej. To, co tu widzicie, to bowiem nietypowy, bo turowy spin-off głównego cyklu, który ma do tego łączyć w sobie elementy R P G i strategii cztery X, polegającej w skrócie na eksploracji, eksploatacji, ekspansji i eksterminacji. Oj, coś mi się wydaje, że najwierniejsi fani SpellForce z politowaniem kiwają teraz głowami. Bądźmy jednak dobrej myśli. Czasami z takich eksperymentów rodzi się coś dobrego. Kto wie, może to właśnie taki przypadek i szykuje się nam nowoczesna wersja legendarnych Heroesów? Pustynna planeta, żniwiarki zbierające super rzadki minerał, wielkie pustynne czerwie połykające pojazdy poruszające się po piasku i trzy klany walczące o kontrolę nad tym surowym światem. Chyba nie muszę pytać, co wam to przypomina. Zrzynka z kultowej już Duny jest tu wręcz ordynarna. Mimo to jednak wspomnieć o tym tytule musimy. Czemu? A choćby dlatego, że kampania fabularna w Dune Spice Wars wciąż nie jest gotowa. Może ta gra choć na chwilę umili więc nam czekanie. Zobaczymy.
No, wreszcie. Niesamowite, że tyle lat musieliśmy czekać na kolejną porządną grę z magicznego świata Harry'ego Pottera. Niby tak potężna marka, a nowych tytułów jak na lekarstwo, tylko te mobilki i mobilki. No ale to już przeszłość. Dziedzictwo Hogwartu w końcu da nam to, o czym od dawna marzyliśmy. Możliwość stania się uczniem najsłynniejszej szkoły magii i czarodziejstwa. A że nie będzie w niej Harry'ego Pottera, bo akcja tejże gry toczyć się będzie w dziewiętnastym wieku, to chyba nawet lepiej. Oznacza to, że niemal wszystko będzie okryte tu nimbem tajemnicy. Co tu dużo gadać, oto bezapelacyjnie najgłośniejszy tytuł pierwszej połowy dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pewnie niewielu z Was słyszało o tym tytule, co? Jeśli tak, to lepiej szybciutko nadróbcie zaległości, bo ta gra może okazać się czarnym koniem nadchodzących tygodni. Wanted Dead to szybka, bezpardonowa i pełna przemocy gra akcji, w której cyberpunkowe klimaty mieszają się ze staroszkolnym podejściem do rozgrywki. Będzie tu więc cała masa przeciwników do odstrzelenia, posiekania mieczem i widowiskowej eliminacji. Nie myślcie jednak sobie, że wszystko przyjdzie nam tutaj szybko, łatwo i przyjemnie. Za tym tytułem stoją między innymi twórcy serii Ninja Gaiden, więc lepiej przygotujcie się na spore wyzwanie.
A little shock to the texture.
Ta premiera nie jest może wielkim zaskoczeniem, wszak o pecetowym Returnal mówiło się już od jakiegoś czasu. Mimo to jednak fanom PlayStation, a przynajmniej tym najbardziej zagorzałym, może teraz żyłka pęknąć ze zdenerwowania. Jakby nie patrzeć, jeszcze niedawno o tym tytule mówiło się piękny pokaz możliwości P S pięć czy ekskluzyw na miarę nowej generacji. Teraz zaś może się okazać, że pecetowa edycja tego rogalika zaserwuje nam taką grafę, że dopiero oko nam zbieleje. O ile oczywiście dysponujemy kosmicznie mocnym pecetem.
What is this cycle I'm trapped inside?
A co powiecie na Dziki Zachód i odrobinę kowbojskiego życia? Ale nie takiego jak w Red Dead Redemption dwa, oj nie. Tu zamiast widowiskowych pojedynków rewolwerowców, napadów na dyliżansy czy leniwego snucia się po dzikich ostępach mamy więcej survivalu, symulacji życia, a nawet er pe gie. W tej grze prócz przygód i otwartego świata będziemy więc bawić się w osadnika na dorobku, później założymy własne rancho, a jeszcze później zbudujemy całe miasto. A że jednego życia na to nie starczy, to i trzeba będzie tu zadbać o rodzinę i własną dynastię. Nie powiem, brzmi to całkiem intrygująco.
But now, the time has come at last.
To take back what this land took away from me.
Jeśli przecieracie teraz oczy ze zdumienia, to w pełni to rozumiemy. My też nie dowierzaliśmy, że to się w końcu dzieje. A jednak ósma część kultowych Settlersów faktycznie nadchodzi i chyba jedyne, co mogłoby teraz zagrozić tej premierze, to najazd kosmitów albo gdyby niebo spadło nam na głowy. Z jednej strony fajnie, bo od poprzedniej odsłony Osadników minęło już niemal trzynaście lat. Z drugiej, trochę się obawiamy, co z tego wyjdzie. Po tylu latach produkcji, opóźnień, poprawek i zmian koncepcji może być różnie. Mimo to trzymamy za ten tytuł kciuki. Mocno trzymamy.
Our U I and U X team has been busy with improvements to the overall experience, providing, for example, an upgraded save and load functionality.
W pierwszej chwili można by pomyśleć, że ktoś tu trochę za bardzo zapatrzył się w Monster Huntera. Barwny, majestatyczny świat i polowanie na olbrzymie bestie, coś takiego z miejsca przywołuje skojarzenia. Na szczęście jednak Wild Hearts zaoferuje nam też coś od siebie, coś, czego Monster Hunter nie ma. O czym mowa? O systemie budowania, który może mocno urozmaicić rozgrywkę, szczególnie gdy do walki staniemy w drużynie wraz z dwójką innych graczy. Oj, szykuje się niezła rozróba. Mówiąc szczerze, jesteśmy bardzo ciekawi, co z tego wyjdzie.
In you there is the seed of invention. You need only hunt.
Są tu jacyś fani serii Yakuza? Tak? No to w lutym i wy będziecie mieli co świętować. Oto bowiem po dziewięciu latach próśb i błagań i to niemal jak w zegarku w końcu doczekacie się angielskiego wydania samurajskiego spin-offa tego cyklu i to od razu odświeżonego w postaci remake'u. Co ciekawe, będzie to też pierwsza odsłona serii działająca na silniku Unreal Engine cztery. Czy to dobra, czy zła wiadomość? To już pozostawiamy w waszej ocenie. Jeszcze do niedawna o tym tytule zwykło się mówić rosyjski Bioshock. Niestety wydarzenia rozgrywające się za naszą wschodnią granicą spowodowały, że jest on teraz na cenzurowanym. Ba, niektórzy nawołują wręcz do otwartego bojkotu tego tytułu. Czy słusznie? Nie nam to oceniać, ale wiecie, kupować tego retrofuturystycznego akcyjniaka w ogóle nie musicie. Do zagrania wystarczy przecież Game Pass, do którego tytuł ten trafi już w momencie swojej premiery. Także wiecie, może warto spróbować? Nie wiem jak wy, ale ja za każdym razem, gdy oglądam zwiastun tej gry, mam ciarki na plecach. Dlaczego? Bo to kolejna odsłona mojej ulubionej serii, do tego w zupełnie nowym, absolutnie fantastycznie wyglądającym wydaniu, stworzonym specjalnie z myślą o nowych goglach wirtualnej rzeczywistości prosto od Sony. Tak, tak, to co tu widzicie będzie zapewne wizytówką nowego sprzętu spod znaku PlayStation, czyli...
P S V R dwa szumnie zapowiadany jest jako następna generacja zabawy w wirtualnej rzeczywistości. I chyba coś w tym jest, bo to sprzęt na prawdziwym wypasie. Dwa ekrany O L E D, rozdzielczość cztery K H D R, śledzenie gałek ocznych, wibracje gogli, imersyjny dźwięk trzy D, wykrywanie dotyku palca, efekty dotykowe i adaptacyjne triggery w nowych kontrolerów P S V R Sense. Jak to wszystko sprawdzi się w czasie gry? Tego jeszcze nie wiemy, ale kolejka tytułów startowych już teraz jest imponująca, więc emocji nie powinno zabraknąć. Nie wierzycie? No to tylko spójrzcie na niewielki wycinek tego, co ponoć szykuje się nam już dwudziestego drugiego lutego w dniu premiery P S V R dwa. Oho, już słyszę pomruki niezadowolenia, że niby znowu pokazujemy wam jakieś dziwactwo, którego hashtag nikogo. Ale wiecie, gdybyście nie kochali takich dziwacznych symulatorów, to nikt by ich nie robił. A skoro już sobie to wyjaśniliśmy, to co powiecie na możliwość stworzenia własnej restauracji? I dotyczy to nie tylko aranżacji wnętrza, ale wszystkich aspektów prowadzenia takiego interesu. Gotowanie, sprzątanie, prasowanie, a nie, to ostatnie nie. Ale poza tym będzie tu niemal wszystko, łącznie z przygotowywaniem dań i walką o gwiazdki Michelina. To jak? Podejmiecie takie wyzwanie?
As we progressed, we first managed to be selected by the Michelin Guide.
Wiemy, że amerykański futbol to sport w naszym kraju raczej niszowy. Mimo to jednak o tej jego wariacji wspomnieć po prostu musimy. Wszak dwie poprzednie odsłony tej nietypowej, całkiem krwawej serii bazującej na licencji Warhammera i planszowej strategii za każdym razem spotykały się z niezwykle ciepłym przyjęciem graczy. Czy i tym razem będzie podobnie? Pewnie tak, bo trójka przyniesie niewidziane dotąd rasy, nową kampanię dla jednego gracza i nowe mechaniki. Dacie wiarę, że od poprzedniej odsłony tej strategicznej serii upłynęła już niemal dekada? Trudno się więc dziwić ogromnym wręcz oczekiwaniom graczy, wszak branża gier przez ten czas nie stała w miejscu. Owszem, twórcy postarali się o dwie zróżnicowane kampanie fabularne, włoską z dynamiczną mapą i północnoafrykańską bardziej klasyczną, nowe, jeszcze lepiej odwzorowane jednostki czy świetnie wyglądający system zniszczeń. Drobnym problemem może jednak okazać się grafika, która, powiedzmy sobie szczerze, w fazie testów raczej fanów serii nie zachwyciła. Mimo to my jesteśmy dobrej myśli. Może twórcy najlepsze zostawili na koniec? Jeśli by zapytać zagorzałych fanów survivali o najlepsze tego typu produkcje, to więcej niż pewne, że The Forest znalazłoby się w pierwszej piątce. A czemu akurat o tym tytule tu wspominamy? Bo Synowie Lasu to nieformalna kontynuacja tamtego hitu. Ponownie trafimy tu więc na tajemniczą, pełną niebezpieczeństw wyspę, na której będziemy jednak musieli już nie tylko stawić czoła hordom kanibali, ale też dynamicznie zmieniającej się pogodzie czy srogim zimom. Trzeba więc będzie zadbać o schronienie, jedzenie i całą resztę. Tym razem jednak niczym Robinson Crusoe do pomocy dostaniemy też swoich piętaszków w postaci towarzyszy. Ciekawe, czy to wypali.
Oj, kochacie budować rakiety, to pewne. Wystarczy spojrzeć na wciąż dochodzące niezwykle pozytywne recenzje pierwszej odsłony tej serii na Steamie. Mało tego, nie zwątpiliście w projekt dwójki nawet pomimo zmiany dewelopera i kolejnych potężnych opóźnień, bo przecież ten tytuł miał ukazać się jeszcze w dwa tysiące dwudziestym roku. Obietnica setek nowych części, kolonii czy lotów międzygwiezdnych, jak widać, zrobiła swoje. Miejmy tylko nadzieję, że wczesny dostęp nie zawiedzie i na całą resztę owych szumnych zapowiedzi nie będziemy czekać latami. Oby. Fanom japońskich er pe gów tego tytułu zapewne przedstawiać nie trzeba. Pierwsze Octopath Traveler zachwyciło nie tylko oryginalną oprawą wizualną łączącą retro pikselową grafikę z trójwymiarowym otoczeniem, ale także specyficznym podejściem do opowiadanej historii, w której przewija się aż ośmiu bohaterów. Co przyniesie więc część druga? Jak zwykle więcej tego samego. Oczywiście pojawi się też kilka ciekawych nowości. Czy to starczy, byśmy popędzili do sklepów? Trudno powiedzieć, ale baczniej przyglądać się temu tytułowi nie zaszkodzi.
And bring smiles to people's faces, just like Mama.
I'm hitting the road. I'll be back once I eliminate that devil called poverty from the world.
Wiem, wiem, na pierwszy rzut oka ten tytuł nie wygląda szczególnie porywająco. Ot survivalowa opowieść o uwięzionej na dalekiej północy ekspedycji, w której prócz poznawania historii przyjdzie nam zarządzać zasobami. A jednak jest w tym wszystkim coś niepokojąco intrygującego. Nie wiem jak wy, ale ja czuję w tym wyraźne klimaty serialu Terror.
You didn't ask for this, and neither did they.
Destiny dwa jest absolutnie niesamowite. Leci już szósty rok tej produkcji, a ona wciąż przyciąga masę graczy. Jasne, nie obyło się tu bez wzlotów i upadków, a potem znowu wzlotów, ale jak na sieciową strzelankę to i tak imponujące, że tyle udało jej się wytrwać. Cóż, zasługa twórców, którzy wciąż do tej gry coś dokładają, coś zmieniają i usuwają. Ten oto dodatek przyniesie jednak sporo nowego, od planety Neptun z klimatyczną metropolią poprzez kampanię fabularną, aż po trzy nowe podklasy i szereg innych usprawnień. Oj, najwięksi fani Destiny dwa z radości już pewnie zacierają ręce. Może na to nie wygląda, ale ten dość niepozorny tytuł ma całkiem sporo wspólnego ze wspomnianym wcześniej Returnal. Mamy tu więc tajemniczą planetę, mamy odradzającą się na niej stale astronautkę, mamy też masę wymagających potyczek z przeciwnikami i zapewne niejedną zagadkę do odkrycia. Na początek powinno więc wystarczyć, a jak będzie dalej, to się zobaczy.
I to już wszystko, co mieliśmy Wam do pokazania. Oczywiście luty może Was jeszcze czymś ciekawym zaskoczyć, wszak kolejne zapowiedzi nowych gier pojawiają się niczym grzyby po deszczu, ale i bez tego najbliższe tygodnie zapowiadają się fenomenalnie, nie uważacie? Byle tylko na ostatniej prostej nie spotkała nas żadna przykra niespodzianka i tego lepiej się trzymajmy. A co będzie dalej? Cóż, by nie zapeszać, odpowiem dyplomatycznie. W marcu może być jeszcze całkiem gorąco, ale o tym opowiemy bliżej już w następnym odcinku naszej serii najciekawsze premiery gier. By go nie przegapić, pamiętajcie zostawić suba. A na razie mówimy Wam, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.